Witajcie mordy, z tej strony Martines, a w tym odcinku będziemy nagrywali czółko. Jesteście gotowi?
Ja nie. Jak zwykle.
Ja tak, ale ja ostatni.
Ja mogę być pierwszy. A masz kartkę?
Po co ci ka y, kartka?
Zanim w ogóle zaczniemy, to zostawiacie subskrypcję tam na dole, bo do, dobiliśmy już ponad sto subskrypcji.
Łapki w górę. <laughs> Łapki w górę.
Musi być łapka i komentarz musi być.
Komentarz. Dzwonek. I chyba wszystko.
No, to zaczynamy. No, który zaczyna?
No ja.
No Mateusz zaczyna.
Czy my dwóch pytamy się ciebie?
No, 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 no. No to tak.
No czyli ja sobie coś wymyślam, a wy się pytacie, tak?
No.
Czekaj, to ja sobie wymyślę.
Już?
No już mam.
To ty pierwszy?
Ja?
No.
E, czy to jest człowiek?
Nie.
Zwierzę.
Nie.
No. Proste.
Osoba fikcyjna.
Nie.
Prawdziwa?
No ale to nie jest osoba, ale to jest prawdziwe.
Dobra. No dobra. No.
Z kreskówki?
No nie, ale tam to było w takiej babce, bajce...
Bałce?
<laughs> w bajce Tomek i Przyjaciele.
Tomek i Przyjaciele dwa ciuchcia.
Pociąg.
Nie.
Tunel?
Też nie.
Hmm. Co było w Tomku i Przyjaciele?
Nie, bo tego nie oglądałem, znaczy oglądałem trochę.
Tomek i Przyjaciele.
No nie mogę wam bardziej podpowiedzieć, no.
Czekaj, Tomek i Przyjaciele. Ale to tam było, bo było, czy było, bo...
No było, gadało.
Koparka.
To nie było koparki.
Nie, to nie ta bajka.
Nie, to nie jest Bob Budowniczy.
Nie ta bajka. No to ciuchcia.
Nie ciuchcia.
No mówisz, że pociąg nie.
Było, gadało.
Ani tunel.
Ja nie oglądałem Tomka i Przyjaciele, człowieku, z czym do ludzi?
No ale ja mogę wam bardziej podpowiedzieć, bo ja dałbym wam podpowiedź, ale zaraz byście zgadli, no. No jak wam podpowiem, to to nie ma sensu.
Ty jesteś pewny, że to jest tej bajki?
Tak, no nie mogę wam podpowiedzieć, no to nie ma sensu wtedy.
Czekaj, bo myślę. A to był samochód, czy...
Szyny, tor, tory.
Nie.
A to ży żyło tam?
Tak, żyło.
I normalnie mówiło.
Mówiło.
Dobra, jakaś podpowiedź, bo ja nie zgadnę.
No.
No to było z takiego stelażu robione jak y, most w San Francisco. Tylko takie, takie żebrowane to było.
Y, to na czym pociągi się obracały?
Nie.
Ten dźwig?
Zgadł. Dźwig.
Tam był dźwig?
No był. On ładował te ciuchcie.
<laughs> Był taki żuraw taki był, no dźwig.
Taki żuraw żółty był. I on, i on jakkolwiek to już miał, on te ciuchcie ładował.
No.
<laughs>
<laughs>
Teraz ty.
Nie, ty.
Ty.
Nie, ty.
Ty. Dobra, to ja... No już. Już mam. No dawaj.
Shrek?
Nie.
To jest człowiek.
Nie.
Dinozaur?
Nie.
Zwierzę.
Nie.
To żyje w ogóle?
Znaczy... No, no nie.
Fikcyjne.
Nie.
Czy to jest postać z bajki?
Nie?
Czy to śmierdzi?
Surowe tak.
Ryba.
Śledź.
Nie. <laughs> Nie. <laughs> Nie.
<laughs> Przecież to jest to samo.
Dalej.
Jak surowe to śmierdzi, tak?
Znaczy tak, no nie pachnie fajnie.
Czyli śmierdzi. Nieumyte stopy Cejrowskiego.
Nie.
A.
<laughs> Czekaj. Śmierdzi jak jest...
Surowe. Znaczy no, jeśli no, tak nie, nie fajnie pachnie, nie.
Tatar?
Ale to się je.
Czy to pochodzi w ogóle z morza?
Nie?
To się kupuje normalnie w sklepie?
Z drzewa?
No.
Nie, na darknecie.
Kupujesz normalnie.
Awokado.
Nie.
Poczekaj.
Nie mam pojęcia. Co on wymyśli?
Nie ryba, nie, nie ryba, nie śledź.
Jakby ryba i śledź to, to jest ryba.
Ale nie ryba, nie śledź.
Śledź to też ryba.
Nie ryba, nie śledź.
To się je.
Surowe się.
Surowe tak niefajnie pachnie. Kupisz normalnie w sklepie.
A jadłeś to?
Wszyscy to jedliśmy nieraz i jemy cały czas. Praktycznie.
Chipsy. Nie, chipsy nie są surowe, dobra.
Dalej.
I śmierdzą.
<laughs> Cały czas to jesz. I ty, ja i...
Dzisiaj to jadłem?
Co miałeś na obiad dzisiaj?
Wołowinę.
Z czym?
Z kopytkami.
No to nie jadłeś.
A ty jadłeś?
Yy, nie.
A on?
A co miałeś na obiad?
No, gołąbki z kartoflami, surówką.
No jadłeś.
Kiszona kapusta.
Nie.
Ziemniaki.
No.
<laughs>
<laughs> Pierwsze co mi wpadło do głowy to był ziemniak.
No. I się tak śmierdzi? <laughs>
No, surowy.
Ja nie wącham ziemniaków.
Nie wąchałeś nigdy ziemniaków?
Dla mnie ziemniak nie śmierdzi.
Ale surowy, surowy śmierdzi. No surowy ziemniak śmierdzi.
Ale kopytka są na bazie ziemniaków.
Ale nie ja tego dzisiaj.
Jadłem.
Ale nie, nie, nie wpieprzaj typowego kartofla.
Ale dla... od kiedy ziemniak śmierdzi?
No surowy ziemniak śmierdzi.
Ty się dobrze czujesz?
No.
Albo jedź surowe ziemniaki.
Dobra.
Ja tak jadłem surowe ziemniaki, jak chciałem yy, nie iść do szkoły, <laughs> żeby mieć gorączkę.
Nie idź do szkoły. No. I kończyło się rozwolnieniem.
I gorączką.
Weź.
Teraz ja, poczekaj.
No teraz ty.
Już?
No.
Dobra. Yy, żyje?
Znaczy no.
A śmierdzi jak nie żyje?
Nie.
To się je?
Nie.
Aha, okej.
No w ogóle to jest yy, stworzone przez świat?
Mhm.
Mogę, mogę to sobie kupić? Tako?
No pod względem jakimś tak.
A to jest drogie?
Nie.
Prezerwatywa.
Nie.
<laughs> Fuck.
Dziecko.
Nie.
O, dziecko się nie kupuje, dobra.
Czekaj. Yy, to, to żyje? Już nie pamiętam, czy pytałem.
Poczekaj, bo... Znaczy pod, pod względem jednym tak.
Czy żyje? Pod jednym względem żyje.
Moje skarpetki jak nie wypiorę.
Nie. One też żyją?
No chodzą sobie!
To bardziej gnije. To bardziej gnije. Czy to się da zjeść?
Nie. Pytałeś się już.
A. Kurde.
Czy to jest łatwo dostępne?
No.
No proszę.
Nie.
Jezus Maria, jak ty zawsze coś wymyślisz, to lepiej do jutra myśleć.
Czekaj. To jest drogie? Jak chcę, jak chcę kupić, to jest drogie.
Pytałem dopiero.
Ale jak się, czy jest drogie, jak chcę to kupić?
No nie.
Aha.
Czy to jest do jedzenia?
Nie, pytaliście się już, no.
A. To jest fikcyjne?
Tak.
A to jest zwierzę?
Nie.
Koń Rafał.
<laughs> Nie.
Jo. To było w bajce? Albo w jakimś filmie?
W tym i w tym.
I w bajce i w filmie?
Mhm.
Tabaluga.
Nie.
Shrek. <laughs>
Nie. Żadne ogry.
Olinek okrąglinek?
Nie.
Maka paka?
Nie.
Af, af.
Nie.
To był odkurzacz?
Mydełko. Nie.
Odkurzacz.
No.
Ty, czekaj, bo... Czekaj, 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 czekaj.
Nie, ja mam pustkę w głowie.
Było w filmie, było w bajce.
W bajce jest fikcyjne.
Można kupić, pod jakim względem żyje.
Jak można żyć pod takim względem? <laughs> Zabili go i uciekł?
Nie. Znaczy... Nie, znaczy nie powiem, no.
Kiedy ja to ostatni raz widziałem?
To każdy widział.
No nie wiem, ale jak tego nie zgadniemy, to ja przyjmuję karę na siebie. Masz kostkę Jarosław?
Nie wiem. Ej, nie wiem. Lol.
No dawaj to pytanie.
No ale ja już wszystko wystrzelałem się.
Czekaj, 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 czekaj.
Piwo?
Nie.
Nie, piwo nie jest fikcyjne.
No gdyby było, to byś się zabił.
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj. Ten to jak zawsze coś za, zarzuci.
A w jakiej to bajce było?
Nie mogę powiedzieć.
A jest popularnej?
No.
Mega?
No.
Bolek Lolek?
Nie.
To jest popularne?
No. Lol.
Czekaj, bo nie wiem, czy to było w bajce. Nie no, musiała być z tego, bo też bajka.
Z tego?
No.
Kij Samobi?
Kto?
Kij Samobi to było w baśni Gri, bra, braci Grimm.
Nie oglądałem.
No tam było stoliczku nakryj się, bij Samobi.
Nie. No dawajcie.
Nie, no zapomniałem, że jestem starszy mentalnie od was. Jak dziadek.
Nie mam pomysłu, czekaj. Jakaś, ja, jakaś podpowiedź. Musi być, bo ja...
Ale jak powiem wam jedną podpowiedź, to już zgadniecie od razu.
No to da jakąś mniej oczywistą.
No ale ja tak samo miałem, żeby wam dać podpowiedź mniej oczywistą, to takiej nie było.
Miał kostium.
Batman.
No. <laughs>
<laughs>
No mówiłem, że... A chciałem powiedzieć, że miał płaszcz. To może by się powiedział, że...
To bym Zorro powiedział.
To by myśleli, że Superman, coś tego, nie? Kostium Batman od razu.
Ale serio Batman?
No.
No sobie można kupić.
Był w bajce, był w filmie.
Był w bajce, bo był, była bajka, no jest.
Jest fikcyjny.
No to sobie tak.
Mogę powiedzieć, że peleryna.
Peleryna, no. Ja
No to
To byś...
powiedziałem, że Harry Potter.
powiedział Zorro.
Ja Harry Potter.
A ja Zorro.
Peleryna niewidka, ja Harry Potter.
Chyba kostium. Batman.
<laughs>
<laughs> Nie.
Ale nie wiem czemu od razu mi się, wiesz co, ta, ten kostium z Batmanem skojarzył.
No, to dawaj.
Nie mam pojęcia czemu. No chociaż w ogóle nienawidziłem Batmana.
Dobra.
Dobra, runda druga, no, jeszcze po jednym.
To co powiesz po jednym?
No teraz ja jeszcze raz, tak?
Dwie rundy dawaj, no.
No.
Już.
Zwierzę.
Mm, tak.
Koń Rafał.
Yy, dobra.
<laughs>
<laughs> Już?
No nie, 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 no to jest zwierzę.
<laughs> Jest zwierzę, dobra. Yy, duże?
Mogę wam powiedzieć, że to jest zwierzę, ale nie żyje już.
Dinozaur.
Ty.
Prawda?
Nie.
Smok?
Też
Zwierzę, ale już nie żyje. Ale nie...
nie. Smoków nie było.
Ale nie, nie żyje, bo nie żyje.
Preda, pre, pterodaktyl.
Bo już nie...
Ale to jest dinozaur.
Ale nie żyje. <laughs>
No ale nieważne, no ale zwierzę.
Nie, nie pterodaktyl.
Ale nie, ży... ale nie żyje, bo już go nie ma na świecie w ogóle?
Nie no, nie żyje, bo, bo se umarło. Znaczy ktoś go zabił. Ktoś coś zabił.
I uciekł.
I uciekł?
<laughs>
Nie. No po prostu to jest zabite.
A ty nie masz opowiadać swojego dzieciństwa?
Świnia.
No.
No.
Ale... No nie dokładnie świnia, ale to, to jest świnia.
Ma, maciora. Warchlak?
Nie rozumiem. Była i umarła, <laughs> co?
Ale je, to nie...
Zabito to zwierzę.
To jest...
Kiedy?
To...
No na, na przykład dwa tygodnie temu i to jest.
<laughs> Schab.
No nie dokładnie, ale coś w tym stylu.
Wieprzowina?
No nie.
Wołowina? Konina?
Ale ja nie rozumiem.
Ja też nie. Ja nie, bo ja rzucam randomowe słowa.
Było dwa tygodnie temu?
Kończy się na A.
No, jak większość, jak większość słów. Świnia.
Nie.
Nie rozumiem tego, bo dwa tygodnie...
No jest zabita świnia i to...
Ale patrz, dwa tygodnie temu było i umarło i teraz jest znowu.
No tylko na talerzu.
Mhm.
No nie jesteście gołąbkami, jak tak nie wiecie.
Schab?
No nie, ale coś podobie do jedzenia.
Kotlet?
Też nie. Kurwa, odczep się od kotleta. Co ma kotlet do świni?
<laughs> No bo kotlety są ze świni.
No i dobrze, ja wolę z warchlaczka. No to też świnia.
Nie rozumiem, dwa tygodnie temu ktoś się zabił, a teraz znowu jest.
No pod inną postacią na talerzu.
No, flaki.
O, czekaj, czekaj, ja mam to w głowie, czekaj.
Oho, cio, cio, cio.
Pod inną... Czekaj. Ty to była świnia, tak?
No.
Kiedyś.
Kiedyś była, kiedy, kiedyś była świnią?
Co?
No to lubi się strasznie maślić, jak jest nieświeże.
Łajno. <laughs>
<laughs> Szynka?
No.
Tak?
No.
Szynka?
No.
I była dwa tygodnie temu i zabili, zabili, uciekli i już jest, tak?
I teraz zabili i teraz jest znowu, i teraz jest znowu.
<laughs>
Boże jedyny.
No zanim świnie zabiją i do ciebie z Niemczech przyjdzie, no to jest wędlinka, nie? Ogólnie to chodziło mi o wędlina, ale szynka wędlina to to samo.
Dobra, e, dawaj teraz ty, bo...
No już mam. No dawaj.
Zwierzę.
No.
Śmierdzi?
Nie wiem.
Duże.
Nie.
Małe.
No.
Nutria.
Nie.
Chomik.
Nie. <laughs> Ale to nie mają być szy-
Królik.
Fikcyjne.
szybkie strzały, nie.
No u mnie to schodzi zanim strzelę.
Czyli żyje.
No.
No bo to zwierzę.
Do tej pory.
No tak.
Jest domowe?
Nie.
Ale jest małe, a to hoduje człowiek normalnie?
Może jakiś przy, przygód by to hodował.
Włochate?
Nie.
Myszka.
Nie.
Nie lubię myszy.
Znaczy to nie jest włochate. To nie jest włochate.
Ma ogon?
Nie. Znaczy czekaj. No chyba ma.
No to ma czy nie?
<laughs> Czekaj, bo nie pamiętam.
No ale zależy czy samiec, czy samica.
Nie, ma czy ma ogon?
Chyba.
No to coś wymyślił i nie wie jak to wygląda.
No bo nie, nie wiem, czy to ma ogon, czy nie. Ja się temu nie przypatruję na co dzień.
Czyli to jest na co dzień?
No. Każdy to widział.
Masz to w domu?
Nie.
No.
A on?
Nie.
Na pewno?
Tak, no. <laughs> Tak, na pewno.
Pająk.
Nie.
A nie, to nie ma ogona.
To bym powiedział, że masz.
Poczekaj. To jest w domach czy na dworzu?
No tego nie ma w domu. Nikt tego nie, nikt ci tego nie hoduje w domu.
Zazwyczaj tego nie ma w domu. Robaki.
Nie.
Mrówki.
Nie.
Jak nie robaki?
<laughs> Ja nie, ja nie hoduję robaków.
No dobra, ale słuchaj, ale, ale to jest, yy, to jest gryzonie?
<laughs> Nie.
Gadem.
Nie?
Płazem?
Nie.
Kura.
Nie.
No to słuchaj, no to jest zwierzę, no ale to jakiś, do jakiegoś, ale jakiś, do jakiegoś gatunku się to musi zaliczać.
No nie hodujesz tego w domu. No to ci nie powiem co, bo już będziesz od razu trafisz.
To jest przy, przy śmietnikach?
Szczur? No nie no, szczur ma ogon.
Przy śmietnikach? Czasami ta, czasami widziałem.
Kot.
Nie.
Lis. Nie, no, lis.
Nie.
No to wszystko ma ogon.
I to wszystko jest włochate.
Ale on sam powiedział, że on nie pamięta, czy to ma ogon.
Ale to, to nie jest włochate!
Wąż.
Ej, widział łysego lisa.
<laughs> To...
Wąż.
Nie, to nie jest śliskie.
Przy śmietniku węża żeś ty widział?
Wąż nie jest śliski.
Ty.
Przy śmietniku węża wziąłeś?
Nie.
Dobra.
No, ogrodowego.
Poczekaj.
Wiesz jak się wił? Za dużo L S D.
Jest to długie?
Nie, to jest gdzieś takie może. Jak będzie zmutowane, to może takie.
Się
Jesz.
Nie.
Ale jeż nie ma ogona. I nie jest włochaty.
No nie, to nie jest włochate. To nie jest włochate.
Jest łyse.
Nie.
Ale ma futro?
No to nie, nie ma ani futra,
Ale nie jest włochate.
Ale...
ani nie jest włochate.
No dobrze, może...
Jest jeszcze coś innego przecież.
Może nie być włochate, ale ale takie mieć, no nie wiem, no.
No nie. To ma coś innego. To ani nie futro, ani nie jest włochate, ani nie ma włosów, ani sierści.
Skorpion.
<laughs> Tak.
To mówię jeż. Ma kolce.
Tak?
Co?
Skorpion?
Nie.
No skorpion nie jest włochaty.
No, no dalej.
Ta, skorpiony przy śmietniku. Co my w Australii mieszkamy?
<laughs> Dalej. Jest małe. Nikt nie hoduje tego w domu.
Jest łyse.
Nie jest łyse.
Nie jest włochate.
<laughs>
<laughs> Widziałem go przy śmietniku.
Słuchaj, ja wiem, że nie jestem włochaty, ale mnie nikt nie hoduje.
Czy psychopaci to hodują, tak?
No ktoś może to lubi, no, chce pohodować, no.
Nie wiem.
Widzisz to praktycznie dzień w dzień z okna.
Śmietnik.
Nie. <laughs> Tak, świetnik jest bogaty śmietnik.
No nie jest włochaty podobno.
No ale on... Dobra, dalej, no.
No ale ty hodujesz śmietnik w domu?
Poczekaj, widzę to, widzę to na co dzień.
No.
Jest to zwierzę malutkie.
Znaczy, no, no takie małe, no. Nie, nie to, że takie o, takie malutkie, tylko małe.
Ale pojawia się w nocy czy w dzień?
Bardziej w ciągu dnia.
Kot?
Nie.
Nie, to już było.
Mrówka.
Nie.
A byłem blisko?
Nie.
Gołąb.
No.
O! <laughs>
<laughs> No to nie jest włochate. Przecież to ma piórka.
No ale przecież normalnie ludzie hodują gołębie.
Pokaż mi normalnego człowieka, który gołębie hoduje.
No u mnie na działce każdy hoduje.
No to u ciebie na działce nikt jest normalny.
Każdy ma gołębie.
<laughs> Oni widzieli, co się na działce dzieje.
Dobra, teraz ja poczekaj, ostatni, tak?
Ej, jazda na kartoflach to był przypadek.
No ostatnio. Ta, no.
Dobra, mam.
Żyje?
Nie.
Yy, czy to jest w trumnie?
Nie. Znaczy, jak chcę wsadzić, to tak.
A.
A tak to, to nie.
Yy, można, kupi można kupić?
Papuga.
Tak.
Mogę kupić i to nie... A to, to, to jest...
Królik.
Nie.
To jest zwierzę ogólnie?
Znaczy pod względem jakimś tak.
Dziadek.
Znowu.
Kto?
Dziadek.
Chyba twój.
Nie.
Nie, mój dziadek to nie.
Czekaj, pod jakim względem jest to zwierzę? Mogę to kupić. Duża?
Zależy, jakie kupisz.
Kot.
Nie.
No to żyje.
Przypytam się, czy nie żyje.
To samiec?
Ale to żyje ogólnie, to żyje.
Nie.
Nie żyje.
Nie.
Myszka!
Nie.
Nie?
Ale to nie żyje!
No to... A tą myszkę, którą mi daliście, to żyła?
Ale ona była do drugiego życia.
No.
Czekaj, nie, czekaj, bo tak, nie żyje.
Drugie użycie, no nie, żebym zawału dostał.
Można kupić, zależy jakie kupisz, to będzie wielkie.
Ale to przy, zazwyczaj to jest samiec czy samica? To jest, zależy jakie kupisz.
Znaczy no... Znaczy nie no to...
A to ma różne kolory?
Słuchaj, a jak się...
No.
To jest dildo? <laughs>
Nie.
A, fuck.
A słuchaj, a jak...
No bo patrz, jakie zależy jakie kupisz, du du duże, małe.
A jak...
Nie, no.
Ale słuchaj, a jak się to rodzi, to... Yy...
Ale to nie żyje!
A jak się ma rodzi, jak to nie żyje?
Cepie, jak to, jak to ma się robić, jak to nie żyje? A to jest rzecz?
No.
No, rzecz.
Aha.
W jakim, w jakim sklepie to mogę kupić?
W każdym.
Ikea.
Znaczy nie typical, znaczy no nie mięsne i tak dalej, nie?
Czy to ma różne smaki?
No nie wiem, ale pewnie...
<laughs>
<laughs> Tego się nie je.
Ale fuck!
Żwirek dla królika.
Nie.
A to ma różne kolory?
No pytałem się, że nie, idioto! Ten odcinek schodzi na złe strony. Dildo, gumki.
No.
Dobra. To jest drogie?
No zależy jakie.
Duże czy małe?
No to mówię na bank siusior jakiś. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiem, ale ja będę musiał iść do psychoterapeuty po tym odcinku.
Czekaj, czekaj, czekaj. Duże albo małe, zależy jakie kupię, cena zależy od wielkości. Mo- Można...
Ja mu się dzisiaj kojarzy wszystko z jednym.
Czekaj, bo można kupić to praktycznie wszędzie, oprócz mięsnej i tak dalej.
No nic z jedzeniem. W takich sklepach?
A, to nie jest jedzenie.
Nie.
Nie jest jedzenie.
Śrubka? No to zależy, duża, mała i cena różna.
Czekaj, czekaj.
A to jest metalowe w ogóle?
Znaczy jak ja bym wam po- podpowiedział tylko jedno, to od razu strzelacie. No ale tego nie powiem, bo już wtedy też walnąłem i...
No ale wtedy to tak po prostu z ucha to strzeliłem, nie?
Fajnie masz.
<laughs>
<laughs> Dobra, murem za bonusem.
No dobra.
Przestań pierniczyć. No nie, nie mam pojęcia. Peruka?
Mm-mm.
A to w ogóle ma...
A to się nosi? Czy to kupuję? To kupuję, żeby stało?
Y, może, może stać i możesz nosić ze sobą.
Plecak.
Nie.
Telefon.
Nie.
Portfel. Długopis. Jak to czekaj, możesz nosić to ze sobą. Co, co nosisz ze sobą?
Znaczy... No, no powiedziałbym wam teraz tylko jedno i od razu strzelacie.
No a długopis stoi?
No nie mogę, no.
Czekaj, co nosisz ze sobą?
Ja?
Nie nosisz tego na...
No, bo powiedział, że to...
na nie, no nie mogę powiedzieć, bo...
Ja nic nie noszę ze sobą. Telefon. A telefon gdzie?
Nie mogę wam tego powiedzieć, bo jak ja wam to powiem, że to od razu będzie wiadome.
To jest jakaś biżuteria?
Nie.
Pistolet?
Nie.
Ta, pistolet nosisz zazwyczaj przy sobie?
No, a skąd wiesz?
<laughs>
Co ja mam przy sobie?
Znaczy nie nosisz tego... No nie, no nie mogę powiedzieć, no bo jak już tylko jedno powiem, to...
Na co dzień?
Ale to chociaż w kieszeni się mieści?
Nie wiem.
Jak jest małe, to tak.
Ta, a dorośnie?
Jo.
Nie.
Ale to, to samo można kupić w wersji małej i dużej, tak?
Tak.
No mnie też się tylko z dildosem kojarzy.
No mówię, no na bank tylko się przydać w teraz.
Nosisz dildosa na co dzień. <laughs>
<laughs> Może nosi w kieszeni albo skitranego tam w odbycie.
Nie, nie, nie.
Hmm.
Nie noszą to... Nie noszą tego dorośli ludzie. Znaczy, no jak są...
Dowody osobiste. A nie, dobra, to nie rośnie.
Za dowód nie...
No.
Tego się nie kupuje zazwyczaj. Dorośli ludzie to noszą, tak?
Nie noszą
Nie noszą.
A.
zazwyczaj.
Mhm.
Znaczy nie noszą, no Jezus.
Chyba że jakiś psychopaci na kucach.
Jak to się nazywa? Poczekaj. Poczekaj, bo chyba wiem. A czy nie wiem, tak mi się wydaje, poczekaj. Wiesz, jak to się nazywało?
No pytaj, dawaj.
Jak to się nazywało?
Nie mam pomysłu, właśnie myślę teraz. Czego nie noszą dorośli ludzie zazwyczaj? I to jest różne, zależy jakie duże to kupisz.
No właśnie, ja chyba, ale czekaj, jak to się nazywało? Kurde.
A powiedz, jak to wyglądało.
Czekaj, czekaj. Ale nie wiem, tego nie kupisz praktycznie w każdym sklepie. Rajstopy?
<laughs> Tak!
<laughs> Pończochy?
Dorośli ludzie tego nie noszą. No to...
Jak się nazywało to, co zakłada się dzieciom pod spodnie?
Kalesony?
<laughs> Kalesonki?
Nie?
Fuck. No to już nie wiem, czekaj.
Ty, dorośli ludzie noszą kalesony.
Nie?
Ja noszę.
To fajnie masz.
No ale w zimę.
Aha, ja w zimę zakładam po prostu dżinsy i mi ciepło.
A myślałem, że rajstopki.
No dawaj to.
Na ile liter to jest?
Nie powiem.
No i na ile liter tylko?
Nie powiem.
A co ty w krzyżówkę grasz? dziesięć pytań do?
No ta! dziewięć, dziesięć. trzynaście liter?
No. No.
PlayStation?
No sztuczny siur, no li, idealnie się zgadza.
Nie, nie.
Hmm.
Nie osiem, trzynaście. No to siur trzynaście liter ma?
Sztu... No, dobra.
Szczur!
<laughs> Sztur!
Traktor?
Tak.
Ta.
No dawaj to, no.
No nie wiem, no, czekaj.
Czemu ty musisz najtrudniejsze wymyślać?
No nie wiem, czy baton był trudny.
No trzeba było gadać, że w kąpielówkach nie chodzi.
No dawaj to pytanie, bo tak to nie, zna, nie zgadniecie tego.
No ale nie mam pomysłu, o co się pytać już z tym. No jest to albo mało, albo duże. Cena zależy od tego, jak, jakie sobie kupisz. Zazwyczaj y, dorośli tego nie noszą. Kupię to prawie w każdym sklepie.
Do, nie, dorośli tego nie noszą.
O, dorośli tego nie noszą. Kupię to praktycznie w każdym sklepie oprócz takich mięsnych, w sensie takich żywieniowych.
Stanik?
Nie.
Dobra, to nie było nie miało sensu.
Poczekaj.
Dorośli tego nie noszą.
No, w niektórych przypadkach wolałbym, żeby nie nosili.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Piotrek ma tradycyjnie rację.
Kto tego nie nosi? Kto to nosi przy sobie?
Ksiądz?
Jeżeli, no nie mogę powiedzieć, no. Nie. Ksiądz chyba podchodzi pod dorosłych, nie?
No nie wiem, zależy.
Ja mam gówno w głowie.
No nie mam pomysłu, ale to się stypa zaczyna robić.
Jakaś podpowiedź musi być.
No musi. Skombinuj taką podpowiedź, żeby się z- nam nie skojarzyła z tym od razu.
Taką, ok- taką naokoło mega.
No nie wiem, bo ja mam już jedną, ale jak ja to powiem, to on od razu zgaduje.
Czemu ja akurat?
Poczekaj.
Taką, weź tak wiesz, naokoło, coś tam.
A to jest z metalu?
Kupujesz to, jak ci się rodzi dziecko.
Wózek.
Nie.
Nosidełko. Pieluchy.
Nie.
Nie, nie, nie pieluchy?
Butelka.
Znaczy, jak rodzi ci się dzie- dziecko, to nie kupujesz od razu, tylko potem po prostu.
Ciuchy.
Nie.
Trumnę.
Smoczek.
Nie.
Trumnę.
<laughs> Jezus Maria.
No.
No trumna nie żyje.
Czekaj, czekaj, czekaj. Rodzi się bachor. Kupuje później. Nie, nie to, że od razu, tylko później.
Nie na przykład jak dziecko ma rok, dwa, trzy.
Buty?
Nie.
A, no to ta. O, o, no nie można. Dorośli bez butów? Nie.
Dorośli tego nie noszą, ale kupujesz to dziecku po roku życia.
Nie, ty możesz kupić, jak będzie miał dziesięć lat, no to wiesz, to od ciebie zależy.
No telefon na bank.
Nie.
No jakby był telefon, to bym powiedział, że telefon.
Poczekaj.
I dorośli nie noszą.
No nie wiem, no. Niektórzy nie, on na przykład nie nosi.
Nie no, ma telefon.
No.
No tak.
Jeszcze nowszy niż my.
Dobra, wszystko. Pieluchy nie.
Nic, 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 żeś tam, nie.
Śliniaczek. Butelka.
Nie.
Smoczek.
Nie.
Wózek.
Prezerwatywy.
Nie.
Co się kurwa bachorowi? Co się, co, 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 co się...
Będzie jest zajebistym ojcem, ci powiem. <laughs>
Co się, co się, co się kupuje gówniakowi?
No rajstopy.
Ale pewnie jak nam to powie, to będziemy się...
Tak, dobra. Jedną podpowiedź ci daję i od razu zgadujesz. Masz to w pokoju.
W tym czy w tamtym?
W tym.
Łóżko.
Nie.
Książkę.
W tym.
Taboret?
Nie.
Telefon?
Dziecku taboret po roku!
<laughs> No nie wiem. Telewizor?
Nie.
Książkę.
Nie. Co, i co to dziecko będzie miało roczne książkę będzie czytać?
Skarpetki?
Fototapetę?
Nie.
Misia.
Inaczej to nazwane.
Pluszak?
Nie.
Zabawka?
Nie.
No ale coś z miśkiem związane. Ośła.
To jest konkretnie.
Ośła!
Nie, konkretnie.
<laughs> Ośła!
To nie jest akurat misiek, tylko też nazwa tego wszystkiego, jaka jest jedna nazwa.
Pluszaki.
Nie.
Zabawka.
Nie.
Zabawki.
Nie.
Przytulanki.
Nie.
Pornosy.
Znaczy ogólnie to wszystko to dobrze zgadujecie, tylko ja mam to, co ja wymyśliłem, to musicie trafić na to, co ja powiedziałem, pomyślałem.
No dobra, ale co, coś z miśkiem.
Nie.
Czekaj.
Karabin? No ja nie wiem, ja, ja mam pustkę w głowie. Już pewnie, jakby to powiedział, to bym się sam z siebie śmiał.
No chyba.
Jedna, jedną literę wam powiem i już zgaduję to.
No.
M.
Maskotki.
Tak.
A.
No to nie.
No ale to jest jeden pies!
Nie, ale ja powiedziałem, że y, to, co ja mam w głowie, to musicie zgadnąć.
Dobra.
Maskotka.
Tak samo gdybym ja pomy- pomyślał, że nie wiem, Android, to bym powiedział telefon, to już jest okej? Nie no, musisz powiedzieć telefon i wiesz.
No niby ta.
Ty jesteś głąb.
No dobra, no.
Ty, ty, dziecko kupujesz rajstopy.
Gołąbek.
Nie, ty kupujesz dziecko rajstopy.
No jak kupię rajstopy?
No, y, on y, wibrator.
<laughs> Dobra, kończmy to.
A ja trumnę.
Kończmy to na dzisiaj.
Powiedz, co... Jak, jak, znaczy, czy jesteś mądry, czy nie?
Czy ja jestem mądry? Ale to już nie mnie osądzać, niech widzowie osądzą, ale nie piszcie tego.
A ty?
Idiota.
No nie, ja tam swojemu dziecku nie kupuję wibratora.
Dobra, mordy, no sami widzieliście, że mam e, dwóch debili. E, jeden kupuje, e, ty kupujesz wibratory.
On! Ja dildo kupię dziecku.
No to to samo.
Nie, bo jedno...
No ja chciałem taboret dziecku kupić.
Je, ja mówię taboret. <laughs> Dobra, koniec. Koniec.
Dobra, mam nadzieję, że się podobało. E, dawajcie komentarze, łapki w górę, to będziemy nagrywać trochę więcej. Pamiętajcie o subskrypcji na dole, bo musi być, żebyśmy mieli motywację do nagrywania więcej odcinków.
Jak co odcinek? Nara!
To co, widzimy się w następnym. Siema.